Halo, witam, tutaj MaczekPolaczek, a to jest Europa Universalis 4. W tym filmie chciałbym rozpocząć serię jako Shirvan. Pomyślałem sobie, że nagram z tego małego kraiku, bo on nie jest za łatwy do grania i raczej nikt nie nagrał serii z niego, więc... A fajną ma lokalizację i ustrój, więc tak sobie pomyślałem, że zagram nim. Weźmy sobie to i weźmy sobie pana od morali, ale to później. Moim planem na tą rozgrywkę jest podbijanie wszystkiego dookoła. Wiem, że to jest mądry, mądry plan, niecodzienny, ale no, wymyśliłem go. Ardabil. Okej. Ardabil będzie przyjacielem naszym. Pierwsze co będę chciał podbić sobie Gruzję i ją zwasalizować. <clears throat> Ale zabiorę jej jedną prowincję, żeby była potem nieco mocna. <clears throat> I żebym mógł ją jakoś kontrolować. Ona ma kory na całą Gruzję. Gruzja ma kory na całą Gruzję, nie uwierzycie. No i będę odzyskiwać te kory dla niej. Weźmy sobie pod force limit to, zróbmy. Ardabil chce małżeństwo, okej. Pieniążki, pieniążki. Weźmy, wywalmy forty. Sobie będziemy mieli więcej pieniążków. Pieniążki w tej grze są bardzo ważne. Czego ja nie zrobię dla pieniędzy? A tak w ogóle to pozdrawiam tego pana dla pieniędzy. Jak on się nazywa? No, nie pamiętam już. Okej, 1860. Chorwacja. Nie Chorwacja, ja pitole. Chorwacja, tak. Circasja. Oni mogą przejść przez górę? Chwila, przekonajmy się, możemy łatwo to sprawdzić. Nie, raczej nie mogą. Bo musieli tędy. Dobra, spróbujmy. Może nam się uda coś. Wypowiedzmy wojnę dla Gruzji.
Może być źle, ale może i być też dobrze. Będzie bardzo źle. Pierwszy błąd. Nie naładowała mi się armia. A i tak ich pokonałem. Jaki pro player. Patrzcie, patrzcie. Zajmujemy pierwszą prowincyjkę. Tak, oni przez góry nie przejdą. Nie ma szans. Bardzo dobrze. Trochę się zadłużymy zaraz. Ale mniejsza z tym. Zniszczmy im tą armię może. Pa, i lecę teraz tu. To ja lecę tu. I znowu im zniszczę armię. Tak, do skutku. Na Shirvan weszli, więc będą mieli penalty pewnie. Tak, mają penalty. -1. Do walki, okej. Weźmy te Kakheti. Kakheti. Dobrze powiedziałem, chyba. I co, będę tak niszczył ich co chwilę. Aż manpower im się skończy. Kiedyś musi się skończyć. I chyba właśnie wypisujmy teraz z Circasją. Circasja. Mogę was zniszczyć? Circasja. Ten ja was zniszczę. Ile jest war score'a? 40. Mogę cokolwiek zrobić? Potrzebuję 48. Okej. Wypisujmy tych z góry. Przede wszystkim. Ci nie mają już manpowera, więc nie są dla mnie jakimkolwiek zagrożeniem. Niech tam ci mnie okupują, jak chcesz, jak chcą. Mnie to tam obchodzi. Tego fortu i tak nie będą siege'ować. Nie siege'ują, znaczy. Raczej. Gdzie wy macie tą swoją armijkę? O, tu. O cholera. Czy ja mam tego gościa? Nie mam tego gościa. Muszę mieć przewagę nad nimi. No i mam ją. Dobrze. Okidoki. Rozwal. I jeszcze raz.
Okej, padli. Teraz zróbmy to taktycznie. Tak i tu. Okej, chcę opisować. Weźmy od nich 50 dukatów. Dukatów raczej. O cholera. Czekajcie, ja muszę pasek zadań przesunąć, bo ja widzę ciągle pasek zadań, wy go nie widzicie. I nie mogę kliknąć tego przycisku. Chwila. Pasek wezmę na prawą stronę. Okej, chyba lepiej. Okidoki. Muszę w okienku nagrywać tą grę. Bo OBS coś się baguje mi. Nie chcę jej wykryć. <clears throat> Inaczej. O kurde. Gadu. Dobra. Zniszczmy znowu Gruzinów. Opa. 7,50. 32 war score'a. To zróbmy tak. Tu tak. Idealno. Teraz tu przepychamy się. Kurczę, wybiłem im cały manpower. Jakie samote HCCK. Kim ty jesteś? Kim ty kurna jesteś? Jakieś samote HC. Chcę podbić Gruzję. A ja wiem, co zrobić. Ten, jak ją zwasalizuję, to przeniesie mnie z automatu do wojny z nim. I kolejne pożyczki i tak. Normalnie symulator PiSu. No już, dajesz. No. Ale ładnie to rozegrałem z tym gościem. O nie! O nie! Nie gadaj, że najemników będę musiał brać. No bez jaj. Tak się nie robi. Aha. To dwie korupcje tam.
No nie. Stracimy legitymację, bo tak mi to jest potrzebne jak wrzut na tyłku. A już chciałem powiedzieć coś innego, ale ten. Kulturalny jestem. Ej, ale <laughs> wiecie, co jest najlepsze? Że ja chyba z nimi sobie nie poradzę, jeżeli zwasalizuję tych panów. Okej. Lecimy na wojnę. Chwila. Czy Gruzja ma kory na nich? Ma! No to oddam im ich. Siup. I Allies. Ardabil. Dlaczego ja na was robię ten? Wezwijmy tych panów. Pomogą nam. My się rzućmy na nich. Nie mają technologii lepszej. Nie mają, dobrze. Silniejsi jesteśmy. Ale pięknie to rozegrałem. Tylko ta korupcja mi została. Trzeba ją rutować, że tak powiem. O, autonomia. Ten jak spadnie nam, to będzie dobrze. Okej. Shirvaniku, mój kochany. Ty sobie korujesz. Dobrze. Tu zróbmy coś takiego. Ja lubię taką rzecz robić, że najpierw to klikam, a teraz to i to, to. I w ten sposób dostaję admin pointy i tak dalej. Ten. Polepszyć trzeba relacje z Gruzją, bo zaraz będzie ktoś supportował ją. Ten w odzyskaniu niepodległości. I będzie problem. Dobra, to wszystko dla Gruzji leci. Czyściutko. Do Gruzji. Korupcja już się zbija. Zaraz nie będę miał jej. 5000, lol. Ale 7000 tutaj mają. Ale pomyłka. Nie mam manpowera w ogóle. Ale jak ten, wezmę stolicę im, to powinni się z automatu poddać, więc... Ten prosto na rebeliantów, kurna. Wpadli. Jakie debile. Na rebeliantów. Gdzie renesans, co jak? O, tutaj Polska sobie zrobiła wasala z tego, z Konfederacji Pruskiej. Chyba to tak się oryginalnie nazywa ten Danzig. Tutaj jako Danzig jest.
Okej, bo zaraz sobie pożyczkę weźmiemy od tego. Chłop. Oni myślą, że ten Shirvan mi ten zasiege'ują. Oblegą. Ja mam coś takiego, że czasami mówię trochę po polsku, trochę po angielsku, tak. Dla mnie to tak bardziej już chyba angielski jest ojczystym, wiecie? Nie no. Chyba nie do końca, ale tak bardziej po angielsku lubię mówić. Aha, dzięki. Przyjaciel. Z siedmiu boleści. Kurna, fajnie, że mi pomagasz. Jaki jełop. No jak ciu. No jełop. Po co ty to zrobiłeś tak właściwie? Ardabil. No nie no, miło, ale... Czy to sens miał? Ten, jak to zasiege'ujemy, to ten, poddadzą się, więc... Pff. Ale będę miał silnego wasala. Ale będę miał silnego wasala. I pożyczka. I też będę miał pożyczkę na wysoki procent. No już, Shirvan. To jest Gruzja. Wszystko Gruzja. To Gruzja, Gruzja. Dobrze. Wszystko zgadza się. No, to leci. Okej, dziękuję wam za oglądanie. Mam nadzieję, że materiał się ten spodobał. Zapraszam na kolejne odcinki. No to cześć. To sobie zapiszę. No to cześć.